Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Вечная слава, вечная радость, вечная жизнь в Тебе.
Jesteśmy w drodze do Roszkani właśnie, do wioski, w której mamy zajęcia dla dzieci. Trzeci dzień zajęć. Jest sobota 16 sierpnia 2014 roku oczywiście. I mam nadzieję, że wszyscy wierzymy, wszyscy mamy taką nadzieję, że dzieci już tam czekają na nas.
Mhm.
I pogoda jest bardzo fajna, więc przed nami błogosławiony czas zwiastowania Bożego Słowa. No i tak to właśnie wygląda. Pierwsza część ekipy teraz jedzie ze mną, a za chwilę wracam i drugim kursem jadą pozostałe osoby.
Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Вечная слава, вечная радость, вечная жизнь в Тебе. Вечная слава, вечная радость, вечная жизнь в Тебе. И я мечтаю о Царстве Твоем, когда Твоя слава во всем, что видим и чем живем и дышим. Я мечтаю о небесах, о радости вечной в глазах, о жизни в Твоих садах нетленных. Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Благодарю Тебя, Господь, за все, за все. Вечная слава, вечная радость, вечная жизнь в Тебе. Вечная слава, вечная радость, вечная жизнь в Тебе. И я мечтаю о Царстве Твоем, Когда Твоя слава во всем, что видим и чем живем и дышим. Я мечтаю о небесах, о радости вечной в глазах, о жизни в Твоих садах нетленных.
И я мечтаю о небесах, о радости вечной в глазах,
о жизни в Твоих садах нетленных.
Ai adesea un gând întrebător: oare totul este așa de trecător? Zilnic energia-ți cheltuiești, bucurii de-o clipă doar, asta-i ce găsești. Iar când vine greul în viața ta, pacea oare cine-ți poate da?
Pozdrawiam serdecznie z Sake 19 sierpnia 2014 roku. Drugi dzień naszych ewangelizacji w tej wiosce.
I dzieci przyszły. Tam mamy stanowisko z piłkarzykami. Bardzo fajnie chłopaki się zajmują. Tutaj mamy stanowisko malowanie twarzy, takie różne rzeczy. Tutaj mamy młodszych, którzy bawią się tam jakimiś fajnymi klockami. Albo przy stolikach siedzą i grają w różne gry. A chłopaki starsi tam grają w piłkę nożną. Tutaj jest nasza tablica. Cały czas mamy diagram pokazujący dwie drogi i hasło, znaczy prawdę, biblijną, którą wczoraj nauczaliśmy, że Jezus jest Bogiem. Dzisiaj prawda o Jezusie kolejna, że jest człowiekiem, a jutro o tym, że jest królem. Cały czas również nad nami powiewa flaga, która wyjaśnia prawdy Ewangelii. Żółty kolor, czarny, czerwony, biały i zielony. O, właśnie balonik wylądował. Poftim. Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz stale i zawsze i uparcie i ciągle i nieprzerwanie będę dziękował za wszelkie wsparcie wasze modlitewne, finansowe, materialne, bo razem to tworzymy. Obraz tego, co tutaj się dzieje, tworzymy razem i chwała Panu Bogu za to, że możemy współpracować w dobrym, jak mniemam, dziele.
Fericirea numai Dumnezeu poate s-o dea sufletului tău, de aceea vino astăzi înaintea sa. Ascultând de El tu înțelegi și misterul vieții îl dezlegi. Fericirea înseamnă să trăiești cu Dumnezeu, cu Dumnezeu. Înțelept e Cel ce ne-a făcut, rostul să ni-l scrie, iată, Domnul a știut. De viața noastră i-a păsat, pentru noi a fost crucificat. Fericirea numai Dumnezeu.
Слава, слава Богу Всевышнему! Слава, слава Богу Всесильному! Золото небес, жемчужина земли, крепкая скала, Иисус, вечная любовь, смысл бытия, святая драгоценность, Иисус. Да склонятся горы пред лицом Твоим, будут петь все звезды на небесах, поклонятся народы и племена земли, будут петь все ангелы в небесах. Слава, слава Богу Всевышнему! Слава, слава!
Dziękuję serdecznie za to, że możemy współtworzyć jak gdyby tą służbę. Razem możemy nieść pomoc, głosić Ewangelię i chwalić Boga za to wszystko, co się dzieje.
Слава, слава Богу Всесильному! Слава, слава Богу Всевышнему!